Nazywam się Julia Kowalska. Mam 61 lat i mieszkam sama w małym mieszkaniu na południu Polski. Przez niemal całe życie byłam uważana za dyspozycyjną ciotkę, tę, która zawsze mówi tak. Tak dla przysług w ostatniej chwili, tak dla dzieci zostawianych pod moją opieką, tak dla weekendów poświęconych pieluchom, gorączkom i bajkom na dobranoc. Nigdy nie miałam nic przeciwko tej roli. Prawdę mówiąc, przez wiele lat to właśnie w niej odnajdywałam sens. Moja siostrzenica, Natalia, przyszła na świat, gdy byłam po trzydziestce. Jej ojciec, mój brat Janusz i jego żona Weronika byli wtedy na fali zawodowego sukcesu. Często wyjeżdżali, uczestniczyli w kongresach, targach i ważnych spotkaniach, które, jak twierdzili, miały zapewnić rodzinie lepszą przyszłość. Ja z kolei byłam bibliotekarką. Prowadziłam proste życie, miałam ustalony grafik i przede wszystkim stabilność. Dlatego było to zupełnie naturalne, wręcz oczywiste, że poproszono mnie o pomoc przy opiece nad małą Natalią. To, co zaczęło się od kilku sporadycznych wieczorów, szybko przerodziło się w stałą odpowiedzialność. W pierwszych latach życia Natalii częściej bywała u mnie niż we własnym domu. Odprowadzałam ją i odbierałam ze szkoły, przygotowywałam posiłki, uczestniczyłam w zebraniach z nauczycielami, pomagałam przy projektach szkolnych. Nazywała mnie moja Zosia pieszczotliwie, co za każdym razem ogrzewało mi serce. A gdy chorowała, biegła prosto w moje ramiona. Nigdy nie wyszłam za mąż. Nie miałam dzieci. Z wyboru? Może. Ale w pewnym sensie czułam, że macierzyństwo samo mnie odnalazło, choć inną drogą. Nie nosiłam Natalii pod sercem, ale nosiłam ją na rękach, na barkach i przede wszystkim w duszy. I to, wierzyłam, wystarczało, by zostać zapamiętaną. By zostać uznaną. Lata minęły szybko. Natalia dorosła. Stała się piękną, inteligentną i pewną siebie młodą kobietą. Zawsze była dla mnie uprzejma, choć z czasem coraz bardziej zdystansowana. Już nie dzwoniła tak często, nie wpadała na niedzielne obiady, a na moje wiadomości odpowiadała w pośpiechu, jakby byłam tylko kolejnym punktem na liście obowiązków. Ale rozumiałam. To młodość, początki dorosłego życia, nowe zobowiązania. Aż pewnego dnia, wracając z targu, spotkałam sąsiadkę przy bramie. Była podekscytowana, mówiła o balu maturalnym córki. Rzuciła mimochodem, słyszałam, że Natalia też ma uroczystość dyplomową w tym samym tygodniu. Cała rodzina będzie świętować. Uśmiechnęłam się grzecznie, ale nie mogłam powstrzymać nagłego przypływu nadziei. Nic jeszcze nie słyszałam, ale wyobraziłam sobie, że zaproszenie pojawi się lada moment. Może szykowali niespodziankę. W tamtym tygodniu wyjątkowo starannie posprzątałam mieszkanie. Kupiłam nową sukienkę.
Zrobiłam paznokcie. Za każdym razem, gdy telefon wydawał dźwięk, serce biło mi mocniej, może to ona. Ale dni mijały, a zaproszenia nie było. Ani przez wiadomość, ani telefon, tym bardziej osobiście. Żadnego słowa. Żadnego gestu. Żadnej pamięci. W piątkowy wieczór, gdy parzyłam herbatę, zobaczyłam na portalach społecznościowych serię zdjęć. Natalia w todze, uśmiechnięta między rodzicami, obejmująca wujków, kuzynów. Wszyscy tam byli. Wszyscy. Poza mną. Usiadłam na kanapie i siedziałam tam godzinami, bez włączonego telewizora, bez dotykania herbaty, która stygła na stole. Nie płakałam. Jeszcze nie wtedy. Jakby ciało nadal próbowało przetrawić tę nieobecność, a umysł opierał się przed przyjęciem, że to wydarzyło się naprawdę. Może to był błąd. Może ktoś miał mnie zawiadomić i zapomniał. Ale w głębi duszy wiedziałam. Wiedziałam. Tu nie chodziło tylko o tę jedną uroczystość. Chodziło o wszystkie lata, które ją poprzedziły. O niewidzialność, która towarzyszyła mi od tak dawna. O niewypowiedzianą wdzięczność, zapomniane uściski, urodziny, które sama organizowałam, a kończyłam samotnie w kuchni. Nie narzekałam. Nigdy nie narzekałam. Może to był mój największy błąd. Następnego ranka, gdy promienie słońca nieśmiało wpadały przez okna salonu, podjęłam prostą decyzję. Spakowałam małą walizkę, wrzuciłam kilka ubrań, książki, przenośne radio i ruszyłam na wieś. Stary dom po cioci Helenie, dziś opuszczony, wydał się idealnym miejscem. Tam nikt mnie nie znał. Nikt niczego ode mnie nie oczekiwał. I po raz pierwszy od wielu lat, ja też niczego nie oczekiwałam od nikogo. Wyłączyłam telefon. Nie powiedziałam nikomu. I muszę przyznać, było w tej ciszy coś wyzwalającego. Tylko że nie wiedziałam jeszcze, że czasem cisza mówi głośniej niż jakikolwiek krzyk. I że 2 dni później, kiedy w końcu rozdzwoniły się telefony, to już nie ja desperacko czekałam, by zostać usłyszaną. W starym domu na wsi, otoczonym wysokimi drzewami i ciszą gęstą jak mgła, odnalazłam wspomnienia, które czas przykrył warstwą kurzu. Dom mojej cioci Heleny, opuszczony po jej odejściu, wciąż pachniał starą drewnianą boazerią, żeliwnymi garnkami i książkami ustawionymi na półkach. To było miejsce bez pośpiechu. Bez nerwowych zegarków i pochwał zamaskowanych oczekiwaniami. Tam, między prześcieradłami ukrytymi w szafkach a meblami przykrytymi prześcieradłami, zaczęłam przypominać sobie te drobne rzeczy, te, których nikt nigdy nie zauważył. A może zauważyli, tylko nie docenili. Przypomniałam sobie pierwszą noc, kiedy Natalia zachorowała, jeszcze jako niemowlę.
Jej rodzice byli na konferencji w Monachium, a niania nie odbierała telefonu. Całą noc spędziłam przy jej łóżeczku, mierząc gorączkę co pół godziny, trzymając jej małą, spoconą rączkę, gdy spała, popłakując przez sen. Kiedy nad ranem temperatura w końcu spadła, poczułam tak głęboką ulgę, że rozpłakałam się w ciszy, w kuchni, trzymając w rękach czerstwy chleb. Nikt się nie dowiedział. Nigdy tego nie opowiadałam. Był też ten raz, gdy Natalia miała zaledwie 7 lat i nazwano ją w szkole dziwną, bo nie chciała bawić się w grupie. Rodzice, zajęci pilnymi sprawami klientów, poprosili, żebym poszła na zebranie zamiast nich. Siedziałam naprzeciwko wychowawczyni, słuchałam uważnie, a wieczorem położyłam się obok dziewczynki i opowiadałam jej historię o niezwykłych kobietach, które też były inne, a jednak zmieniły świat. Zasnęła z delikatnym uśmiechem i po raz pierwszy od tygodni poszła do szkoły z ochotą. Przypomniałam sobie też jej 8. urodziny, które spędziła ze mną, bo rodzice utknęli na opóźnionym locie. Upiekłam proste ciasto czekoladowe, powiesiłam baloniki na werandzie i śpiewałam 100 lat tylko we dwie. Śmiałyśmy się, tańczyłyśmy, a potem powiedziała z buzią brudną od lukru: Zosia, jesteś najlepsza na świecie. I uwierzyłam jej. Tych drobnych rzeczy było tak wiele. Ubrania prane z troską. Posiłki gotowane według jej upodobań. Noce, kiedy czekałam z zapaloną lampką, aż wróci z zajęć, by mieć pewność, że jest bezpieczna. Wszystko to robiłam z cichym oddaniem, bez oczekiwań, bez oklasków. Ale jak się okazuje, to, co robione w ciszy, równie cicho znika. Natalia dorastała otoczona czułością, dyskretną opieką i moją nieustanną obecnością. Ale może właśnie dlatego zaczęła traktować to wszystko jako coś oczywistego, jako obowiązek, jako tło codzienności. Byłam dla niej tym, czym są ściany domu solidne, zawsze obecne, ale niewidzialne. A inni członkowie rodziny? Oni też nie widzieli. Dla mojego brata byłam po prostu samotną siostrą, która zawsze była pod ręką. Nigdy nie zapytał, czy jestem zmęczona, czy potrzebuję pomocy, czy jakiś mój plan nie został poświęcony dla jego córki. Ja też nie pytałam. Łatwiej było spełniać ciche oczekiwania, które wszystkim pasowały. Tego poranka, siedząc w starej bujanej sofie cioci Heleny, myślałam o tym wszystkim z ciężarem w żołądku. To nie była złość. Nie tylko żal. To był rodzaj żałoby. Żałoby kogoś, kto za późno uświadamia sobie, że przez większość życia był jedynie tłem w opowieściach innych ludzi. Ale zamiast zanurzyć się w smutku, postanowiłam przyjrzeć się sobie.
Zaparzyłam świeżą kawę, usiadłam na werandzie i po prostu oddychałam. Poczułam zapach mokrej ziemi, usłyszałam śpiew ptaków i po raz pierwszy od lat uświadomiłam sobie, że istnieję poza jakąkolwiek rolą. Nie byłam już czyjąś ciotką. Byłam Zofia. I to wystarczyło. Pod wieczór poszłam do małego sadu za domem. Wzięłam jedną z dawnych książek z półki, zbiór poezji Wisławy Szymborskiej i czytałam na głos, tylko dla siebie. Te słowa poruszyły coś we mnie, jakby otworzyły dawno zapomniane okno. I wtedy, jakby według jakiegoś przewrotnego scenariusza, zadzwonił telefon. Wibrował w torbie, ale zawahałam się. Nie chciałam, by ten spokój został przerwany. Ale ciekawość okazała się silniejsza. Spojrzałam na ekran, imię Weronika, moja szwagierka. Potem dzwonił Janusz. Chwilę później numer nieznany. Telefon rozbrzmiewał jeszcze wielokrotnie przez kolejne godziny. Nie odebrałam ani razu. Co się mogło wydarzyć? Dlaczego nagle tak gorączkowo mnie szukali? Dopiero następnego ranka odsłuchałam pierwszą wiadomość głosową. Głos Weroniki drżał, był roztrzęsiony. Zofia, proszę. Natalia zniknęła. Pokłóciła się z nami po uroczystości. Powiedziała, że potrzebuje kogoś, kto ją zrozumie. Myślimy, że pojechała do ciebie. Jeśli coś wiesz, błagam, daj znać. Na moment przestałam oddychać. Serce, które dopiero co odzyskiwało rytm spokoju, znów zaczęło walić. Natalia odeszła? Sama? I szukała mnie? Zamknęłam oczy, próbując uporządkować myśli. Ale w głębi duszy coś mi mówiło, że jej nieobecność to nie była ucieczka. To była, być może, próba odnalezienia. Cichy apel taki sam, jakich sama tyle razy nie potrafiłam wypowiedzieć. I wtedy zrozumiałam, że przeszłość w końcu domaga się odpowiedzi. Drewniany dom trwał w ciszy, spowity delikatną mgłą poranka na wsi. Na zewnątrz gałęzie poruszały się lekko na wietrze, a w powietrzu unosił się zapach mokrej ziemi i starych liści. Usiadłam znów przy starym kuchennym stole, tym razem z telefonem w dłoni, słuchając trzeciej wiadomości głosowej od Janusza. W jego głosie brzmiała panika, niemal nie do poznania. Mój brat, zawsze opanowany, przyzwyczajony do trzymania emocji pod kontrolą, teraz brzmiał jak mały chłopiec. Zofia, nie wiemy, co robić. Dzwoniliśmy do jej znajomych, kolegów z uczelni. Wyszła z przyjęcia zapłakana, powiedziała, że jedzie tam, gdzie czuje się bezpieczna. Myślimy, że chodzi o ciebie. Proszę, jeśli tam jest, odezwij się. Ale nie było nic do powiedzenia. Bo do tamtej chwili Natalia się nie pojawiła. A ja nie miałam najmniejszej ochoty odzwaniać. Nie z zemsty. Nie z dumy.
To był po prostu ciężar prawdy, który w końcu osiadł na ramionach tej, która przez całe życie milczała. Przez wiele lat czekałam, by ktoś mnie zauważył, usłyszał, uznał. Czekałam, aż ktoś powie: Zofio, miałaś znaczenie. Byłaś ważna. Ale te słowa nigdy nie padły. A teraz, gdy rozpacz pchnęła ich do moich drzwi, oczekiwali, że zareaguję natychmiast jak zawsze. Jak ta niezawodna ciocia. Kobieta dostępna. Taka, która nigdy niczego nie oczekiwała. Ale coś się we mnie zmieniło. Tam, pośród ciszy pól i skrzypienia starego drewna, zaczęłam rozumieć, że w nieobecności drzemie ogromna siła. Cisza, która kiedyś była narzucona, teraz stała się wyborem. I być może ten wybór mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Zaparzyłam kawę. Spokojnie pozmywałam naczynia. Powiesiłam pranie. Z każdą kolejną nieodebraną rozmową czułam dziwną ulgę. Jakbym wreszcie zajmowała przestrzeń, która mi się należała, przestrzeń wolnej kobiety. Tej, która istnieje nie tylko przez to, co robi dla innych. Nie zrozum mnie źle. Kochałam Natalię. I w głębi serca instynkt, by ją przytulić, był niemal automatyczny. Ale w tamtym momencie coś było silniejsze niż potrzeba ochrony, potrzeba spotkania samej siebie. Sprawdzenia, czy wciąż potrafię być całością, nawet jeśli nikt mnie nie szuka z obowiązku. Trzeciego dnia pojechałam do miasteczka obok. Kupiłam owoce, nowy zeszyt do zapisków, aromatyczne świece. Wróciłam do domu, uporządkowałam stare książki na półkach, otarłam kurz z niedokończonej akwareli, którą ciocia zostawiła na stole. Z jakiegoś powodu postanowiłam ją dokończyć. Miałam wrażenie, że kontynuuję coś, co nie zostało przerwane przez nią, ale przeze mnie. Pod wieczór usiadłam na werandzie i pisałam. Luźne słowa, bez planu, do nowego zeszytu. Przypomniałam sobie mamę. Jak mówiła, że cisza to język tych, którzy czują więcej, niż potrafią wyrazić. Może to właśnie po niej to odziedziczyłam. Kiedy zapadła noc, spojrzałam w ciemne niebo, usiane gwiazdami, których nie dało się zobaczyć w mieście. I tam, pod tym cichym nieboskłonem, zaczęłam się modlić. Nie o odpowiedzi, ale o odwagę. Odwagę, by przyjąć, że moje życie potoczyło się inaczej, niż planowałam i że teraz mogę wybrać, by iść dalej z godnością. Telefon znów zadzwonił. Tym razem to był nieznany numer. Nacisnęłam, by odsłuchać wiadomość. To była Natalia. Jej głos był cichy, przytłumiony. Mówiła: Zosiu, nie wiem, czy chcesz mnie słuchać. Ale przepraszam.
Wiem, że cię zraniłam. Ja bardzo cię potrzebowałam tamtego dnia. Potrzebuję cię teraz. Nie mam gdzie pójść. Nie powiedziała, gdzie jest. Nie prosiła, żeby ją odebrać. Po prostu zostawiła swój głos, zawieszony w powietrzu między żalem a nadzieją. Trzymałam telefon w dłoni przez długie minuty, z sercem ściśniętym do granic. To był ten moment, w którym kiedyś pobiegłabym natychmiast. Otworzyłabym drzwi, serce, ramiona. Ale coś mnie powstrzymało. Może to był strach, że znów zostanę potraktowana jak coś oczywistego. A może po prostu pragnienie, by to ona w końcu odnalazła drogę do mnie. Bez skrótów. Bez pośredników. Bez tego, że ktoś inny wskaże jej kierunek. Następnego ranka postanowiłam zostawić drzwi otwarte. Zaparzyłam herbatę. Położyłam na stole świeże pieczywo. I czekałam. Ale Natalia nie przyszła. Godziny wlokły się powoli. Słońce przesuwało się po niebie w swoim nieubłaganym rytmie. Gdy zapadał zmierzch, zaczęłam się zastanawiać, a co, jeśli naprawdę jest w niebezpieczeństwie? A co, jeśli ta ostatnia wiadomość była wołaniem o pomoc w przebraniu przeprosin? A jeśli milcząc, zawodziłam jako człowiek? Wyszłam przed bramę. Spojrzałam na piaszczystą drogę pustą, spokojną. Powiał chłodny wiatr, wzbijając kurz. I wtedy, w oddali, zobaczyłam sylwetkę. Szła powoli, z plecakiem na ramionach. Zgarbione ramiona, pochylona głowa. Serce mi przyspieszyło. Łzy napłynęły do oczu, zanim jeszcze nabrałam pewności. To była ona. Natalia. Szła powoli, jakby na jej barkach spoczywało coś znacznie cięższego niż plecak. Światło późnego popołudnia delikatnie rysowało kontury jej sylwetki i przez chwilę ta zmęczona młoda kobieta, która zbliżała się do domu, znów wyglądała jak dziecko, to samo, które kiedyś ściskało moją dłoń ze strachu przed ciemnością, które wpadało w moje ramiona po upadku z roweru, które patrzyło na mnie z pełnym zaufaniem, wierząc, że w tym uścisku mieści się cały świat. Natalia. Była tu. Przyszła do mnie. Sama. Bez wskazówek, bez pośredników. Nie po to, by prosić, ale może, by uznać. Otworzyłam bramę powoli, bez słowa. Ona też milczała. Spojrzała tylko na mnie. W tym spojrzeniu było zmęczenie, żal i niemy błagający szept, który przeszył mnie niczym chłodny podmuch wiatru na nagiej skórze. Ja zaczęła, ale głos jej zadrżał. Podeszłam bliżej i delikatnie dotknęłam jej ramienia. Ten prosty gest wystarczył, by się rozpadła. Płakała. Tak, jak nie płakała od dziecka. A ja ją po prostu przytuliłam. Jak zawsze. Tak, jak tylko ja umiałam.
Weszłyśmy do domu. Wstawiłam wodę na herbatę, posmarowałam kromki masłem, tak jak zimą, kiedy była mała. Usiadłyśmy naprzeciw siebie przy stole. W ciszy, której nie trzeba było przerywać pośpiesznymi słowami. Jadła powoli, popijając i przerywając na krótkie oddechy. Aż w końcu zaczęła mówić. Pokłócili się ze mną na przyjęciu, powiedziała. Byli źli, bo w przemówieniu im nie podziękowałam. Bo nie wspomniałam o rodzinie, która mnie zawsze wspierała. Ale ja potrafiłam myśleć tylko o tobie. O tym, co zrobiłaś. I o tym, że oni udają, że tego nie widzą. Spuściłam wzrok. Nie ze wstydu, lecz by ukryć wzruszenie, które wzbierało we mnie jak fala. A kiedy powiedziałam to głośno, mama się wściekła. Tata milczał. Powiedzieli, że jestem niewdzięczna. Samolubna. Że to nie czas na stare sprawy. Zamilkła na moment. Ale to nie jest stare. To jest moje. To moja historia. Wstałam, podeszłam do regału i sięgnęłam po mały, stary notes. W środku były liściki, rysunki Natalii z dzieciństwa, zdjęcia z prostych urodzin, notatki o ważnych datach, gorączki, upadki, małe zwycięstwa. Położyłam zeszyt na stole. Otworzyła go. I tam, między kartkami naznaczonymi czasem, odnalazła okruchy życia, które znałyśmy tylko my dwie. Ty to wszystko zachowałaś? Zapytała ze ściśniętym gardłem. Zachowałam, odpowiedziałam. Bo nawet jeśli nikt tego nie widział, ja wiedziałam, że to prawdziwe. I to mi wystarczało. Przewracała kartki z oczami pełnymi łez. Jak ktoś, kto czyta zapomnianą historię, a jednak dziwnie znajomą. Historię, w której była główną bohaterką, ale w której całą konstrukcję niosła osoba, którą świat konsekwentnie pomijał. Dlaczego nigdy mi nic nie powiedziałaś, Zosiu? Nigdy nie narzekałaś? Nigdy niczego nie chciałaś? Spojrzałam na nią spokojnie. Ból był nadal obecny, to prawda, ale teraz towarzyszyła mu jasność, którą przynosi tylko czas. Bo miłość, moja droga, to nie jest waluta. A ja, nawet jeśli byłam zapomniana, wiedziałam, kim jestem. Nie potrzebowałam oklasków, by znać swoją wartość. Wystarczył mi spokój. To w nim siebie usłyszałam. Uśmiechnęła się. Uśmiechem cichym, bolesnym, ale prawdziwym. Potem opuściła wzrok, jak ktoś, kto wstydzi się tego, czego nie powiedział, czego nie zrobił. Powinnam była cię zaprosić na uroczystość. Tak, odpowiedziałam, bez gniewu, bez ironii. Ale nie dla mnie. Dla siebie.
Bo są takie obecności, które w swojej nieobecności mówią więcej, niż gdy są z obowiązku. Przez chwilę milczałyśmy. Ale to już była inna cisza. Wspólna. Uznana. W pewien sposób oczyszczająca. O zmierzchu Natalia przygotowała łóżko w pokoju gościnnym. Powiedziała, że zostanie kilka dni. Nie prosiła o zgodę, ale też nie narzucała się. Po prostu została. Jakby wiedziała, że potrzebuje czasu, nie tylko by zrozumieć, co wydarzyło się na tej jednej imprezie, ale co działo się przez wszystkie poprzedzające ją lata. W kolejnych dniach spacerowałyśmy, zbierałyśmy owoce, razem porządkowałyśmy szafki. Ona słuchała mnie. Ja też ją słuchałam. A co ważniejsze, zaczęłyśmy się naprawdę widzieć. Opowiadała o presji, by być idealną. O tym, jak bardzo podziwiała moją siłę, nawet gdy milczałam. Powiedziała, że dopiero jako dorosła zrozumiała, że cisza może być tarczą. Nie z obojętności, ale z miłości. Ty byłaś moim wzorem, powiedziała któregoś popołudnia, siedząc ze mną pod orzechem. Tylko zajęło mi trochę czasu, żeby to zrozumieć. Świat jakby stanął na głowie. W mieście jej rodzice byli zagubieni, zranieni, próbując pojąć, jak utracili kontrolę nad którą tak starannie budowali. A ja byłam spokojna. Po raz pierwszy od lat nie musiałam nikomu tłumaczyć, kim jestem. Nie musiałam się usprawiedliwiać. Nie byłam już wygodną ciocią. Byłam pełna. Obecna. Z głosem. Nawet jeśli cichym. A gdy Natalia pewnego wieczoru podeszła i zapytała, czy mi wybaczysz, przytuliłam ją. Tu nie ma czego wybaczać. Jest co uznać. A ty już uznałaś. Ale nawet po tym pojednaniu, jedno pytanie wisiało w powietrzu, ciche, czekające na swoją chwilę, co dalej? Jak wygląda powrót? Natalia nie powiedziała rodzicom, gdzie jest. Nadal dzwonili. Zostawiali wiadomości, błagali o odpowiedź. A teraz, gdy już się odnalazłyśmy, czy była gotowa stawić im czoła? Powiedzieć z nowo odnalezioną dojrzałością, że wybrała mnie nie z buntu, lecz z potrzeby? Szóstego ranka spojrzała na mnie i powiedziała. Chyba czas wracać. Ale nie chcę iść sama. Chcę, żebyś była ze mną. Żebyś zobaczyła na własne oczy, jak mówię im prawdę. Zamilkłam, zastanawiając się. Czy to był właśnie ten moment, by przerwać krąg? By w końcu zająć miejsce, które zawsze mi należało?
Od dawna nie wracałam do miasta z taką jasnością w sercu. Nie było już lęku, ani tej naiwnej nadziei, że w końcu zostanę zauważona. Była tylko świadomość tego, kim jestem i, co ważniejsze, czego już nie byłam gotowa dłużej przyjmować. Natalia prowadziła w ciszy. Od czasu do czasu spoglądała na mnie z czułością. Widziałam w niej kogoś innego. Wciąż tę samą dziewczynkę, którą kołysałam w ramionach, ale teraz bardziej świadomą, silniejszą, gotową zrobić coś, na co niewielu ma odwagę, spojrzeć prawdzie w oczy i nie uciec. Kiedy dotarłyśmy pod blok jej rodziców, poczułam lekki ucisk w piersi. To nie był strach. Raczej wspomnienie tych wszystkich chwil, gdy wchodziłam tam jak cień. Zawsze pomocna. Zawsze uprzejma. Zawsze niewidzialna. Drzwi otworzyły się, zanim zdążyłyśmy zadzwonić. Weronika spojrzała na nas z mieszaniną ulgi i zaskoczenia. Janusz pojawił się tuż za nią, wyraźnie poruszony. Natalia, nie czekając na pytania, przeszła obok nich i powiedziała. Musimy porozmawiać. Usiedliśmy w salonie, w którym tyle razy stałam, podając kawę albo zbierając zabawki. Tym razem siedziałam. Na równi. Naprzeciw. Natalia zaczęła mówić. Wszystko. Bez żalu, bez dramatyzmu. Po prostu fakty. Opowiadała, jak czuła się wychowywana, jak ważna była moja obecność, jak bardzo brak uznania z jej strony i ze strony rodziców ciąży jej dzisiaj na sumieniu. Powiedziała jasno, że jej decyzja, by przyjechać do mnie, nie była buntem, była powrotem do prawdy o sobie samej. Zawsze mówiliście, że robiliście, co mogliście, powiedziała, patrząc im prosto w oczy, ale Zosia też to robiła. I nikt nigdy jej za to nie podziękował. Ani słowem, ani gestem. I choć to boli, muszę to w końcu powiedzieć na głos. Zapadła cisza. Długa. Niewygodna. Ale konieczna. Janusz opuścił wzrok. Weronika westchnęła. Zofio, mój brat zaczął, głosem z trudem opanowanym. Nigdy tego nie zauważyłem. Może, bo łatwiej było wierzyć, że wszystko u ciebie w porządku. Że niczego nie potrzebujesz. Ale teraz rozumiem. I bardzo mi przykro. Słuchałam go. Uważnie. Z szacunkiem. Ale też z dystansem. Taka rozmowa, jeszcze kilka lat temu, poruszyłaby mnie do głębi. Dziś jedynie potwierdzała to, co już wiedziałam, czasem sprawiedliwość nie przychodzi wtedy, gdy boli, ale przychodzi. Dziękuję, Janusz, odpowiedziałam. Twoje słowa są ważne. Ale dziś jeszcze bardziej doceniam ciszę, którą tak długo wybierałam.
Nauczyła mnie, że godność nie zależy od uznania innych, lecz od spokoju, jaki czujemy, gdy kochamy, nawet bez świadków. Zostaliśmy tam jeszcze chwilę. Bez pośpiechu. Bez teatralnych gestów. Natalia przytuliła ich przed wyjściem. Ja pożegnałam się spokojnie. Nie ze smutkiem, z wolnością. Kilka dni później wróciłam na wieś. Z pomocą Natalii zaczęłyśmy remont domu cioci Heleny. Malowałyśmy ściany, wymieniałyśmy meble, a dawny salon przerobiłyśmy na małą kawiarnię z półkami pełnymi książek. Kafe Zosia, tak Natalia postanowiła ją nazwać. Powiedziała, że ludzie muszą wiedzieć, kim jestem. Kawiarnia szybko stała się miejscem spotkań mieszkańców i przyjezdnych. Tam, między filiżankami parującej kawy, opowiadano historie, czytano, wspominano. I tam, pomiędzy przepisem na ciasto a cytatem z Szymborskiej, zrozumiałam, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Natalia odwiedzała mnie regularnie. Nasza relacja, kiedyś oparta na niewidzialnych więzach, teraz budowała się na obecności, słuchaniu i prawdzie. Rany wciąż istniały, to prawda. Ale była też przestrzeń na leczenie. Pewnego popołudnia, patrząc na spokojny ruch w kawiarni, pomyślałam, może to właśnie ta cisza, która tak długo mnie dusiła, była też tym, co mnie ocaliło. Bo nauczyła mnie czekać, obserwować i w końcu wybierać. Wybrałam spokój. Wybrałam siebie. I ostatecznie zostałam również wybrana. Nie zawsze miłość, którą dajemy, zostaje zauważona. Czasem jesteśmy tylko tłem w życiu tych, których traktujemy jak głównych bohaterów. Ale prawda jest taka, że każdy gest, każda obecność, każda troska zostają. Nawet jeśli ignorowane, budują coś. A prędzej czy później życie znajduje sposób, by to oddać. Cisza też jest odpowiedzią. Ale ponowne spotkanie, kiedy przychodzi, może być silniejsze niż jakiekolwiek słowo, które kiedykolwiek mogłoby zostać wypowiedziane.